W raporcie O N Z o sytuacji życiowej seniorów na świecie Polska znalazła się na sześćdziesiątej drugiej pozycji. To jest najgorzej w całej Unii Europejskiej. Ale nastąpi szybka poprawa. Jolanta Kwaśniewska, popularna Beza, została twarzą emerytury polskiej i dwa razy w tygodniu w programie telewizyjnym za dziesięć tysięcy miesięcznie będzie doradzała emerytom, starającym się przeżyć za dziesięć złotych dziennie w trzy dni i się nie namęczyć, będzie doradzała im, jak godnie się starzeć, jak zachować energię, kondycję i zdrowy wygląd. Zależy nam jednak na tym, by na starość spojrzeć z pozytywnej, słonecznej strony, mówi. Zaraziłam męża pasją do jazdy na nartach. Kocham ten sport, powiedziała pani Jolanta, zapowiadając swój program. Poleciła też Nordic Walking. Ubrana w kreację za równowartość rocznej średniej emerytury, radzi już na wstępie. Odkładajmy chociaż niewielką część swoich dochodów, żeby mieć kapitał na przyszłość. No, w swoim programie pani Jolanta doradzi na przykład panu Kaczmarkowi z Katowic, sześćdziesiąt osiem lat, który będzie miał operację biodra już w poniedziałek, szóstego marca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Jak ma godnie żyć, że ma zdusić w sobie to cierpienie, nie epatować terminem po gazetach i spróbować Nordic Walking, by rozruszać stare, dobre bioderko, a przede wszystkim, przede wszystkim odkładać na kapitał, by po piętnastu latach, już po operacji z bioderkiem jak nowe, poszaleć na nartach w Aspen. Ale bez rozpusty, bez rozpusty, by było z czego zapłacić żonie za stylistę i, i w dobrej klinice zrobić jej operację twarzy, żeby skóra nie puszczała za uszami. No, trzeba jakoś emerytom osłodzić życie, więc dostaną bezę. <laughs> Jakie to słodkie.